Proszę Państwa, serdecznie witam Państwa w takim pewnym stopniu już historycznym spotkaniu. Prawda, panie wójcie?
Kolejny raz. Przy sukcesie.
Kolejny raz. Tak. Mamy, mamy pomysł, mamy pomysł e, dla niektórych nieprawdopodobny, ale wydaje mi się, że wydaje się nam tutaj, że możliwy do zrealizowania. Za chwileczkę podpiszemy wystąpienie do pana marszałka, które pozwala na rozpoczęcie prac w celu zdobycia potężnych środków finansowych na bardzo ważną inwestycję dla nas, dla miasta, dla gminy, dla mieszkańców miasta, dla mieszkańców gminy i pozwala na zapewnienie takiego bardzo ważnego, strategicznego celu związanego z możliwościami rozwojowymi miasta i miejscowości, które wchodzą w skład gminy wiejskiej Inowrocław, poprzez zdobycie źródła sfinansowania budowy ulicy Długiej, a w trzech takich wariantach. Maksymalny wariant obejmuje budowę ulicy na całym odcinku aż czterokilometrowym. Koszt całości inwestycji dwadzieścia milionów złotych. Jest to, jest to potężne zamierzenie. Liczymy na to, że do dwa tysiące dwudziestego roku uda nam się je zrealizować przy wsparciu środków Unii Europejskiej w wysokości osiemdziesięciu pięciu procent. Jest to zamierzenie spójne zrealizowane już obwodnicą Inowrocławia, które byłoby sięgnięciem równolegle do budowy tak zwanej małej obwodnicy. Pozwolę sobie użyć takiego sformułowania, chyba po raz pierwszy, inowrocławskiego ringu. Inowrocławskiego ringu. Jest to pomysł na rozwój naszych dwóch jednostek, miasta i gminy. I może na tym w tej chwili skończę jako gospodarz, a oddam głos gościowi, bez którego nie byłoby tego spotkania i możliwości realizacji tego zamysłu.
Znaczy się, jak zwykle pan prezydent przesadza, jestem tylko wójtem takiej małej gminy, to Inowrocław jest centrum całego życia tego powiatu.
Akurat.
I powiem tak, bardzo mi miło, że proszę Państwa, kolejny raz tutaj w tym, tej sali komikowej spotykamy się, żeby podpisać jakiekolwiek porozumienie, list intencyjny, czy list teraz skierowany do pana marszałka, związany z kolejnym sukcesem miasta, bo nie ukrywam, że jak tu przychodzę, to zawsze mamy sukces. Albo trzy samorządy się podpiszą pod ścieżką rowerową, albo pan prezydent W jakiś sposób dopracował się tego, że wspólnie z miastem tworzymy obszar strategicznej inwestycji. Jesteśmy traktowani jak inne miasta wojewódzkie w tym, w tym województwie. Myślę, że z tego to wynika, że ta, ta dociekliwość, ta praca, którą pan prezydent wykonuje, spowodowała, że dzisiaj tak Urząd Marszałkowski, sam pan marszałek Sorbecki jest przychylny naszemu, naszemu rejonowi i ta akceptacja zeszłorocznej, zeszłotygodniowej konferencji dotyczącej ulicy Magazynowej, bo to sukces pana prezydenta, że tam będziemy mieli w ramach projektu Big City dwa taką stację przesiadkową, takie punkty multimodialne dotyczące połączenia transportu wielu, wielu rodzajów, a do tego dochodzi możliwość, bo prezydent powiedział o tych dwudziestu milionach, to nie dotyczy tylko ulicy Długiej.
No.
Ta ulica Długa zacznie się przy ulicy Toruńskiej na końcówce ulicy Pileckiego, a zakończy się na ulicy Miechowickiej, czyli obejmie obwodnicę osiedla Błonie, osiedla Szymborska, więc będzie taki, stąd powstanie ten mały ring. To sukces, myślę, że pana prezydenta. Ja się cieszę, że wspólnie działając w ramach tego obszaru strategicznej inwestycji mogę być partnerem dla pana prezydenta i w jakiejś części ten fragment kilometrowy drogi, który jest na terenie gminy, później myślę, że kawałek więcej, uda nam się wspólnie zrealizować przy udziale tych pieniędzy unijnych. I to będzie ku rozwojowi zarówno tego życia gospodarczego, ale przede wszystkim tych terenów inwestycyjnych na granicy obu samorządów. Gratuluję, panie prezydencie, naprawdę to jest duży sukces pana prezydenta.
Dziękuję, gratuluję panu wójtowi. Będziemy się wymieniali uprzejmościami, ale proszę państwa, taka jest atmosfera, atmosfera współpracy. Jeżeli będzie to zrealizowane, wierzymy, że będzie, to dzięki temu, a, że znaleźliśmy taki punkt e, u pana marszałka w jego regionalnym programie operacyjnym, który pozwala nam na sięgnięcie po środki finansowe, po wielkie środki finansowe, ale to dzięki temu, że po te środki głównie sięgnie gmina dla nas wszystkich. Same miasto nie byłoby, nie może ze względów formalnych skorzystać z tej możliwości sfinansowania tej inwestycji, prawda?
I o szczegółach proszę pani naczelnik Aleksandra
Tak.
Tutaj może tak wytłumaczę pewną lukę, tak, w naszej wiedzy.
Kopcia-Wróblewska.
Do tej pory zapowiedzi były takie, że marszałek środków Unii Europejskiej nie może w żaden sposób przeznaczać na drogi lokalne i taka była prawda. W ostatnim czasie pan marszałek wynegocjował z Komisją Europejską, wynegocjował takie stanowisko, a że z puli przeznaczonej na Drogi wojewódzkie na terenie naszego województwa, dziesięć procent z tej puli, piętnaście procent, przepraszam, z tej puli będzie mógł przeznaczyć na drogi lokalne, ale szczególne drogi lokalne. Tego nie możemy, tych środków przeznaczyć na drogę na osiedlu mieszkaniowym. To musi być droga o dużym znaczeniu dla regionu i właśnie takie znaczenie dostrzegamy tu, połączenie z węzłem multimodalnym w naszej ulicy Długiej, nazwijmy ją już w tej chwili w całym przebiegu. Czy taka będzie nazwa, nie wiadomo, jeżeli uda nam się ten projekt szczęśliwie zrealizować. I na te drogi lokalne o takim szczególnym znaczeniu będzie pula środków przeznaczona około osiemdziesięciu milionów do rozdania w trybie konkursowym.
W województwie, nie dla nas.
W województwie oczywiście.